Hej, hej, witajcie kochane skorpiony, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas yy, przeliczyć. Kto chce zapisać się na sesję indywidualną, odsyłam do filmiku instruktażowego, gdzie można się zapisać. Moje drogie skorpiony, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Wam tylko chcę powiedzieć, że czytam wszystkie komentarze, staram się na nie wszystkie odpowiadać na bieżąco i powiem Wam, że bardzo, bardzo ogromnie mnie one cieszą, także dziękuję. Każda łapka w górę, każdy komentarz. Ja się czuję mega spełniona. Zatem, drogie skorpiony, patrzymy tutaj, co u Was będzie w, stref-, w sferze yy, finansów w miesiącu wrześniu. No, dużo pracy, moje drogie, trochę rozczarowania, yy, ale to będzie chwilowe. Tu trzy kielichy się wylały, ale dwa stoją, więc moi drodzy, nic straconego. No i będą albo nowe oferty pracy dla niektórych. Dociągnę jeszcze jedną kartę. Wow, no i jest karta wieży, może niepotrzebnie, ale no widocznie miało tak być. Słuchajcie, no wielkie rewolucje, wielkie zmiany. Dla niektórych to może być tak, że yy, coś, co nie ma stałych fundamentów, to po prostu się sypie, tak? Skoro jest to rozczarowanie, to tak jak powiedziałam, dla niektórych może być całkowicie zmiana pracy albo zmiana stanowiska niespodziewana, albo ktoś może wejść na inne stanowisko, na wyższe stanowisko i wy możecie być z tego powodu rozczarowani, tak?
Mm, możecie w tych zmianach nie, dos- nie dostrzegać, yy, że to wyjdzie Wam na dobre. Co mamy w tle? Yy, zwróćcie uwagę na dokumenty, być może będziecie składać C V. Dla niektórych to będzie całkowite zakończenie pracy, aczkolwiek, tak jak powiedziałam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo tutaj jest zwycięstwo, bo będziecie wykonywać pracę z pasją, będziecie robić to, co kochacie. W ciągu tego miesiąca mo- mogą być duże zmiany, ale jest dużo pracy, tak? Czyli tutaj od pracy się nie uchronicie, moje drogie skorpiony, więc dociągniemy karty, zobaczmy, co tu jeszcze w finansach. No właśnie, może nie będzie czasu na ten odpoczynek, yy, aczkolwiek jeszcze może być inna wersja, że wy po prostu zauważy-, zauważycie, że jesteście, że jesteście wykorzystywane lub wykorzystywani, po prostu sobie pójdziecie na zwolnienie, tak, bo, bo dużo stresu, dużo nerw i to jest wam niepotrzebne. Yy, aczkolwiek karty mówią, żeby tutaj zawalczyć o siebie. Yy, może właśnie dlatego, żeby poprosić o te zmiany, choć o, yy, as kielichów może mówić o tym, że właśnie będziecie szli w kierunku swoich, swoich pasji, tak? No tutaj jest dużo nauki też, moi drodzy, więc yy, nowe oferty, nowe szkolenia, yy, pogłębianie wiedzy, ale jest również zadowolenie z siebie, tak? Czyli być może yy, ta dwójka mieczy może mówić też, że może się już będziecie czuły zagrożone tutaj, jeśli chodzi o pracę, będziecie wchodzić w coś nowego i to tym nowym może być wasza działalność gospodarcza, tak? Że tu będziecie już się przygotowywać do tego i to, i to z, z tegoż powodu zwycięstwo, aczkolwiek może to się wiązać z dużym stresem, z walką. To nie musi być walka słowna, przepychanka jakaś, tylko walka pod kątem reklamy, tak, żeby zdobyć tego klienta. I I na tej zasadzie, moi drodzy, no jest tu trochę obciążenie, ciężar z tego powodu, może chodzi tutaj o równowagę w dawaniu i braniu. Będzie trzeba się zdać na los, może też będą problemy z powodu dojazdów jakichś. No ale później jesteście na pozycji króla pentakli, więc król pentakli ma kasiorę, więc moje drogie skorpiony, poradzicie sobie, doskonale sobie poradzicie, także nagłe zmiany, nieoczekiwane zmiany, no ale jest spełnienie, po jakimś czasie jest spełnienie. Okej, zobaczymy teraz, drogie skorpiony, co tutaj u Was w uczuciach, w miłości, uczucia, miłość, uczucia, miłość, yy, relacje, miłość, przyjaźń, yy, znajomości, jak to tutaj będzie wyglądać na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci, Skorpion. Uuu, powiem Wam, że tutaj to jest grubo. Nie wiem, tu mi się pokazują takie karty, że nie wiem, czy się wdarliście w jakieś dziwne romanse i z tego powodu jest stres, oszustwa, o, nie wiem, czy Wy oszukujecie partnera, czy partner Was. Z tego powodu dużo analizy, dużo rozmyślania, nie, dużo stresu, nie możecie po prostu po nocach spać i, i te siedem mieczy, no to, to, to nie są takie jakby uczciwe karty. Może wymyślicie o tym, jak kogoś zdobyć i nie wiecie jak. I może tutaj jakaś strategia, obmyślanie. No, być może myślicie tutaj nad spotkaniem z kimś, tak? Ale tutaj jest chęć tylko romansu, romansu, yy, niestałego związku, powiem tak, dlatego może ta nieuczciwość też tutaj się pokazuje, tak, że ta osoba, z którą zamierzacie się spotkać, albo, albo no tak, no, z którą zamierzacie się spotkać lub wejść w romans, to to będzie tylko romans, moi drodzy. To będzie tylko romans, przynajmniej na chwilę obecną. Dobra, dociągamy karty, zobaczmy, co tutaj nam ta historia pokaże.
Skorpion na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczcie, jest siedem mieczy, znowu powtórka. Yy, oszu- oszukiwanie w miłości, w uczuciach. Yy, czy wy się oszukujecie, że ta osoba was darzy uczuciem? Nie wiem, no tutaj jest takie jakby chwilowe zwycięstwo. <laughs> Tam też mieliście w tle gwiazdę. Dobra, teraz mamy trochę lepiej, lepszy obraz tego i tutaj też była ta gwiazda. Ale jest też, słuchajcie, no spotkania potajemne, tak, czyli raczej tutaj jest kochanka, kochanek. No i jest królowa mieczy, król mieczy, więc jeżeli jesteście tutaj <clears throat> w małżeństwie, to no to są jakieś oszustwa, tak? Tutaj mogą być jakieś romanse, tak? I się może zamartwiacie, czy to się wyda, czy nie. To jest jedna wersja. Druga wersja, że z romansu potajemnego, ale to po, po długim czasie y, może być tak, że możecie zawrzeć y, związek małżeński. To może być osoba z przeszłości, to może być stary wraca, wracacz, gdzie już kiedyś razem byliście i, i po prostu to uczucie z powrotem wróciło. Aczkolwiek y, może być jeszcze taka historia, że osoba z dzieciństwa, tak, z podwórka, z piaskownicy, czy z poprzedniego wcielenia po prostu wraca do Was. No i tutaj y, mogą być właśnie też takie potajemne spotkania, aczkolwiek nie wiem, czy to nie są Wasze marzenia i myśli, że Wy chcecie być z tą osobą. Też tak może być, że to może być takie troszeczkę oszukiwanie samego siebie i życie w, ilu-, w iluzji, tak? Tutaj te, te karty, jeśli chodzi o kapłankę i kartę gwiazdy, to mogą być wasze sny też również, tak? To mogą być takie ukrywane sny. No może wy ukrywacie do kogoś uczucia, yy, albo yy, łudzicie się, że, że te uczucia w przyszłości będą odwzajemnione. To mogą być wasze myśli, to nie musi się spełnić. No trochę trudne energie, powiem wam, Skorpiony, że nawet miałam trochę problem z odczytaniem tego.
No sama jestem ciekawa, dajcie znać w komentarzu, jak to wygląda u niektórych. U niektórych może w ogóle nie, nie rezonować. W każdym bądź razie, no takie dziwne trochę energie. A, nie powiedziałam, co w tle. No, słuchajcie, no może się to wydać, tak? Czyli te oszustwa mogą się wydać i yy, niektóre osoby mogą wejść na drogę sądową, tak? Czyli tutaj yy, może faktycznie dojść do tej, tego w przyszłości związku małżeńskiego dla niektórych, a dla innych yy, może być tak, że właśnie oszukujecie yy, swojego partnera, partnerkę i może się to wydać, no i może być po prostu wielki dym. <laughs> Okej. Albo po prostu wasz partner, was, z którym się spotykacie, no może oszukiwać, tak? I tutaj wy nie, może nie wiecie dlaczego, może podejrzewacie też. <clears throat> Zobaczmy, drogie skorpiony, co nam pokażą karty Lenormand na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Już patrzymy. No, szykuje się podróż, tak? Podróż, żeby się o coś wykłócić, zawalczyć o coś. Albo po prostu sprzątanie, takie sprzątanie, wyjaśnianie yy, dużo rzeczy. No niektóre osoby mogą się odważyć pójść, <clears throat> yy, powiedzieć yy, prawdę, tak, o czymś. Yy, moi drodzy, zwróćcie uwagę, jeśli chodzi o zdrowie, na kolana, na stawy tutaj. Może więcej spacerów, zwłaszcza z yy, psiaczkiem, jeżeli psiaczka macie albo jakieś inne zwierzątko. Um, uważajcie na gospodarkę wodną. No, starajcie się nie kłócić, może rozładować to napięcie w inny sposób, właśnie poprzez sport, jakieś ćwiczenia. Niektóre osoby mogą się kłócić o pojazd, o jakąś podróż, też tak może być, może jakaś delegacja w, w ukryciu. Um, oczywiście żartuję w tym momencie, ale po prostu <laughs> taki sarkazm mi się o, o, pobudził poprzez te karty, w, które się pojawiały, pojawiły w uczuciu, w uczuciach. Um, no może to być też taka droga po sukces, tak, jeśli chodzi o, y, o pracę, tak, o biznes, że tutaj będziecie sprawiać y, takie wrażenie, żeby było o was głośno, tak, więc y, może też do właśnie do mediów y, będziecie dawać jakieś reklamy, czy do gazet, czy do internetu, no po prostu taki wielki szum, tak. Co mamy w tle, słuchajcie, y, no powiem wam, że tutaj jest grubo.
Koniec tajemnic, słuchajcie, wszystko wyjdzie na jaw, więc uważajcie, nagłe, nieoczekiwane zmiany. No to mogą być też tajemnice związane z rodziną, z domem rodzinnym. No tutaj jest grubo, moi drodzy. Jak to obrócimy w tą stronę, no to zobaczcie, tu jest zakończenie, zakończenie tajemnic, wielka transformacja, przemiana odnośnie domu, odnośnie yy, wszystkiego. Koniec też życia na dwa domy może być też, nie? No, ciekawe. No ale pamiętajcie, że to nie ze wszystkimi będzie rezonować. To może być, dotyczyć was, was, waszego partnera, no, no, no was też, no bo jeżeli partner zdradza, no to, no to kurczę, no nie może tak być, tak? Tak to wygląda, moje drogie skorpiony. Więc jestem ciekawa, o co tutaj chodzi. Więc jakieś zakończenie widzę. Dobrze, zobaczmy teraz, moje drogie skorpionki, skorpioniki, skorpionki, co tutaj we wrześniu, jeśli chodzi o kartę rady. Karta rady dla skorpiona. Pozwól się obdarować. No, może czekasz na jakiś prezent, albo ym, ktoś chce cię obdarować, to pozwól na to. I druga karta rady, medytacja. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. No właśnie, jeżeli broisz, drogi skorpionie, aczkolwiek nie, nie mówię, że każdy skorpion zdradza i, i, i robi coś złego, ale jeżeli tak się dzieje, to ym, pomedytuj, zastanów się, czego ty tak naprawdę chcesz. Zrób krok wstecz, co jest dla ciebie ważne, kto jest dla ciebie ważny, kim chcesz być i z kim chcesz być, bo to jest bardzo istotne. Więc y, tu takie energie się pokazują. Y, do przemyślenia. Wiele spraw do przemyślenia. Y, drogie skorpiony, no jeżeli y, staracie się o czyjeś uczucia, tak, i marzycie o tym, oszukujecie się może, że będziecie z kimś, bo też tak może być, że to takie jest życie w iluzji, no to postarajcie się pomedytować, żeby przyciągnąć tą osobę. Tylko pamiętajcie, jeżeli ta osoba jest w związku małżeńskim, to nie wolno komuś rozwalać życia rodziny, bo po prostu ta karma się może wam obrócić po prostu przeciwko wam, tak? Bo tu chodzi o to, żebyście wy i ta osoba była szczęśliwa. Nie wolno niszczyć komuś życia. Więc o to tutaj chodzi. Moje drogie skorpiony, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Wyjścia z tych negatywnych emocji. No, duże zmiany, no, jeśli chodzi o pracę, duże zmiany, jeśli chodzi o uczucia. No, jestem sama ciekawa. Dajcie znać w komentarzu, jak to u Was wygląda, czy rezonuje, czy nie. I życzę wszystkiego dobrego. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko i buziaczki. Pa, pa, do następnego razu.